Nowe skrzynie na keydrop kropka p l. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe dwa złote na start i dołącz do czterystu tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop kropka p l.
Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Risterix, a to będzie jeden na jeden z moim widzem. E, to jest mój przyjaciel i widz w jednym. Przywitaj się.
Y, hej.
E, możecie wpaść do niego na kanał, e, kanał będzie w opisie i w przypiętym komentarzu. E, I to będzie pierwszy odcinek z takiej luźniejszej serii jeden na jeden z widzem. E, dobra, stawaj po drugiej stronie.
No.
Mamy dwieście pancerza. I dobra, trzy, cztery, zaczynamy.
O, tak.
Wow.
O nie, ale zwaliłem.
Spokojnie.
Kurde, jak ty już jesteś... A, dobra, bo ja robię zamiar zliczeń. Y, jak wygrać? Kolapsuj każdą budowlę przeciwnika. Jezu, co ja robię?
Dobra.
Co ja robię? Co ja robię? Przepraszam, że się tak nazywam.
Też nie wiem. Dobra, ja spadłem.
Stoimy obok siebie. A dobra, no.
To jest jeden zero. Dobra.
Trochę... <laughs> To było śmieszne.
No.
Śmieszny początek.
Dobra, ja to niszczę.
Bardzo.
Przeładuj sobie wszystkie bronie. I lecimy z drugą rundą.
Hmm.
Ja mam coś, czego nie masz najpewniej ty i to jest dobre.
A, to wiem.
Dobra, najpewniej gramy do dziesięciu, ale nie jestem pewien. Na czym to się niby trzy...
Dobra.
A ty zrobiłeś taką ścianę, że ja nie mogę. Dobra. E, chodź tu. Ty druga strona. Proszę mi nie kaszleć. Dobra. E, trzy, cztery.
No, trochę falstart, ale okej. Nie mam tego za złe. No i co ja robię?
Ty nie możesz mi nic za złe mieć. O, jednak masz to.
O, fajnie. Mówiłeś coś przeładuj bronię przed walką.
No.
A ja nie przeładowałem.
A ja nie, zapomniałam, że ja nie mam tyle życia, co ty.
A pewnie już też.
Jest, zostało mi dwadzieścia osiem życia, typie. Jak widzimy, na razie y, porobiłem swojego kolegę.
Mm. Na razie.
Muszę się odrodzić, żeby mieć równe szanse z nim, więc zostaw moje rzeczy.
To coś nie.
Ale pamiętajcie, że jak spodobał wam się odcinek, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Oraz wpadnijcie na stronę keydrop kropka p l i użyjcie kodu Risteri na darmowe dwa złote na start.
O.
Link będzie też w opisie i w przypiętym komentarzu. Dobra, a my kontynuujemy. Pamiętaj znowu przeładować bronię i zniszczyć sobie wszystko.
Dzięki za przypomnienie, bo miałem sobie otworzyć znowu.
Dobra, nie wiem, co ty robisz, ale ty zawsze tak budujesz, że, że to trzeba później niszczyć pół godziny, a nie mu łatwiej ci to zedytować.
Właśnie, dobra.
Oj, sorry. Te dwadzieścia... Uderz mi raz z kilofa, żeby było równo. Już. Dobra.
Mam.
Lecimy.
A, to jest no, fajne odliczanie.
Dobra, teraz chcę się trochę dłużej z tobą klepać.
Okej.
Bo te solo na razie jest dosyć długie.
Jezu, o nie, lagi.
Lagi to ty masz chyba mózgu. No coś ci nie pykło, ziomek.
Um, coś mi bardzo nie pykło, ziomek. Mam, mam pomysł. Dobra, już ten pomysł mi nie, wy, nie wypalił.
Dobra, jak widzimy, mój,
Oh shit.
mój przeciwnik jest botem. Nie no, nie wyżywajmy go. Czasami nie pójdzie mu lepiej, czasami gorzej. Ja też nie jestem najlepszy.
Ja tam słyszę. Ja tam? A, słyszę. Buga, buga. No kurde.
Dobra, kolejny raz pokonany mój przeciwnik. Oponent znaczy się. Dobra, przeładowywujemy wszystko i odradzamy. I muszę się odrodzić znowu. Oj, coś ci nie wróżę dobrej. Ej,
O, kill.
coś ci nie wróżę dobrego odcinka. Ej, no nie, tobie killa zaliczyło.
To nagramy ponownie.
Dobra, nie zaliczamy tego killa, bo byś mnie nie zabiłeś. Po prostu się musiałam odrodzić. Dobra, ja zbieram.
Nagramy ponownie ten odcinek.
Dobra, znowu wszystko. Wiesz, jak ja robię? Po prostu ja robię tak, że moje... Że ja na początku buduję tak, że to się wszystko trzyma w sumie na jednym schodku. Ale przez to, że nasze budowle się połączyły, to wszystko trzymało się na dwóch. Dobra, teraz zamiana stron.
No to...
Dobra. Let's do this.
Odliczaj. X D. Myślałem, że ci trafienie skok, a nie trafiłem.
Coś ty zrobił, typie. Ja w ogóle jestem gdzie indziej.
Hmm. O Jezu, to uczucie, kiedy zapomniałeś ładować broń.
Trafiłem?
No. Jezu, lagi. Przepraszam.
Nie masz lagów, nie ściemniaj już.
Później będzie, że udaję, że mam lagi. Ja muszę udawać. <laughs>
No jak widzimy, mój kolega i mój widz jednocześnie nie jest najlepszy, ale... A jeżeli chcecie wy wystąpić w następnym odcinku, to wystarczycie, że napiszecie mi swój nick z Fortnite. Mój nick macie w lewym górnym rogu i tak wiem, ja tak naprawdę mam inny, ale gram na PlayStation i nie mogę go zmienić i bardzo tego żałuję, bo on jest fatalny mój nick obecny. Dobra, zniszcz to wszystko.
A dobra. O czym to się
Dobra, niszczymy. Tobie się... Dobra. Chodź tutaj.
A dobra. Dobra, teraz cię zabiję.
Tak, bo już to widzę.
Co?
Dobra. Trzy, cztery.
Czekaj. Nie, poczekaj, wróć, wróć, wróć.
Już za, już za późno, bo zacząłem.
Wróć! <laughs>
Typie, chodź tutaj. Jak cię zaraz wyjaśnię. Kolega z bijacy, widać.
Jezu! Myślałem, że mam przeładowany ten pistolet. Dobra. Jezu, jak ja idę w tą grę? Jak to możliwe, że gram od drugiego sezonu, a gram jak bot?
Właśnie, a propos, mój kolega gra od drugiego sezonu, ja od czwartego, a gram lepiej niż on. Przypadek? Nie sądzę.
No ale na kompie to mi lepiej idzie.
No, na komputerze, przyznam, jemu lepiej idzie. Ja gram dłużej na kompie, ale jemu lepiej idzie. Ale za to na PlayStation to nie ma ze mną szans, jak widzicie, bo na razie tylko ja go biję. On to tam zadaje jakieś pojedyncze wypierdki zwane obrażeniami. Dobra, znowu to trzeba zniszczyć. W ogóle czemu ty masz, jak...
Śmieszne.
czemu ty masz jakieś, jakąś broń, której nie używasz?
Czyli?
L K M sobie tu leży?
A, no to możesz sobie wziąć, albo nie, nie bierz nic. Bo...
Nie, nie lubię L K M-a. Dobra.
Przeładowane wszystko?
Tak, tak.
Dobra, three, two, one, go.
Odlicz. No nie, dobra. Nigdy mi nie wyjdzie ten no-scope.
A, ty chcesz mnie zabić z no-scope'a.
Maybe.
Wow, ale z edytowaniem to jeszcze muszę poćwiczyć.
Ech. Uczucie, kiedy myślałeś, że przeciwnik jest bliżej. O, no jest.
Okej.
No nie, lotnia mi się włączyła, no uważaj.
Dobra, teraz to ty mnie zabudowałeś.
No. Really?
Uga buga, by. Jest!
Nie!
osiemdziesiąt punktów życia.
Umiem liczyć.
Odwróć się tak.
Ale... O, o, o,
Znowu nie zaliczamy fraga, bo ty nie mnie, to nie ty mnie za...
yy, dobra, bronie są... Jak moje bronie są gdzieś na górze, to mogę iść po swoje ten resp.
Ta, pewnie.
Broń. I znalazłem mądrą życie P L.
Tylko... Dobra, idź po te bronie, ja sobie poradzę.
O, bardzo blisko są te bronie, przyznam.
Dobra, jak na razie widzimy, nasze statystyki prezentują się tak. sześć, zero. Niestety statystyki, które pokazuje gra, są błędne, bo kolega mnie nie zabił. Bo czemu miałby to zrobić? Przecież my się lubimy.
Koleż.
I to nie tak, jak myśli pani od W F u, pozdrawiamy.
O nie.
<laughs> Dobra, chodź tutaj.
Pewnie teraz każdy... Co?
Dobra, trzy, cztery.
Kurde! Czemu mi postać zaczęła kłócać? Dobra, przeładuję sobie na spokojnie. Jak wyjdę z tej budowli, to zobaczę milion budowli. Co?
Nie, bo ja niemądrze spadłem.
Właśnie widzę. Jezu! Bez...
Ja...
Wow, ale banie dost...
Dziej. No nie.
Ale banie dostałeś. Widzowie, napiszcie, jak dotrwaliście do tego momentu, bo już powoli koniec wideo. Napiszcie, ile dostał w głowę. A to, ile dostał, to piękne. A nawet się odro- odrodzić nie muszę.
Jest.
Wiesz dlaczego? Bo mnie nie trafiłeś.
Bo jestem słaby w tą grę.
No, właśnie przed nagrywaniem kolega mówił, że on, on nie za bardzo chce, bo jest trochę słaby, ale ja wierzę, że on sobie jeszcze da radę i się odkuje. Dobra. Trzy, dwa, jeden.
Uhu. <laughs>
Ty mnie trafiłeś, wiesz o tym.
Trafiłem ci, pisałem obrażenia.
No wiem, powiedz- powiedziałem, że mnie trafiłeś.
Może... Nie, to nie. A, tam nie trafiłeś. O nie, nie mam snajpy.
I nie wiem właśnie...
No, nice, nice.
I właśnie nie wiem, czemu ty mnie trafiłeś.
Bo...
Bo dopiero zaczęliśmy.
Szukałem cel... Dobra, zginąłem właśnie.
Kolejny. Miał...
<laughs> Ta gra jest śmieszna.
O kurde, jeszcze twojego shotguna zabrałem.
Ta gra jest śmieszna przecież.
Nie jest śmieszna, tylko ty jesteś troszkę słaby.
Troszeczkę tak bardzo.
Dobra, jeszcze tylko dwa razy. No i niestety ktoś tu przegra.
A, mam dziesięć. Ja mam zero fragów. To jest śmieszne.
No właśnie, zawsze jak gramy, bo musimy poćwiczyć, no to jednak lepiej mu idzie.
To nie całkiem.
Ja wziąłem swojego ulubionego skina. Niestety jeszcze kodu Fortnite nie mam, żeby mnie wspierać. Ale raczej bym nie dostał, bo mam mały kanał, choć dla mnie jest całkiem duży. I właśnie, e, za niedługo na kanale będzie giveaway.
Dla mnie...
E, muszę tylko zdobyć trochę pieniążków na keydrop kropka p l. Chamska reklama, pamiętajcie, dwa złote z kodem Risteri. E, no i tyle.
Szkoda Mebron.
I, i nie reklamuj innych kanałów na moim kanale, tylko subsk- moi subskryb- tylko osoby subskrybujące mnie mogą się reklamować, pamiętajcie.
Nie wiesz. To...
Jeżeli chcesz się reklamować, tylko możesz, musisz mnie subskrybować.
To...
Inaczej shadow ban i tyle. Dobra, chodź, chodź tutaj.
Ja nie, nie, nie mogę dawać shadowbanów. Może mogę, nie wiem. Nie się.
Dobra. Nie strzelaj teraz od początku, ok?
Mów kiedy. Dobra. No.
Start.
Yeah, bo to nie był już początek, to się nie liczy.
Ja nie mogę, my mamy się zbudować, a...
Znaczy...
Masz za karę.
O, dzięki. Dzięki. Dzięki, dzięki.
No nie, ja, ja się do ciebie wystrzeliłem.
Ty przeładowałeś broń w dwie sekundy.
Nie w dwie, w trzy.
O, o coś... Czy, czy tylko mnie też, też tak ladży, czy, czy co?
<laughs> Nie.
A, dostałeś. Dobra, teraz przegrasz z Kretesem. O ile zakład, teraz będzie ostatni kill. O ile zakład, że...
dziewięć zero.
O ile zakład, że zabijecie...
Y,
Kurde, sorry, wróciłem na swoją wyspę. Na wyspę startową.
a, nie.
O ile zakład, że teraz zabijecie, mając tylko i wyłącznie pistolet ten zielony. Tylko i wyłącznie...
Nie, jak ty, jak ty mnie zabijesz tym zielonym pistoletem, to tego nie wstawimy. Ja rozpocznę sobie.
Dobra, dobra, rozpocznijmy grę. Rozpocznij. Przepraszam za usterkę, nie kliknąłem tego guzika, którego miałem kliknąć. I teraz pokonam mojego kolegę z Wolczaka, link w opisie, hehe. Tylko zielonym pistoletem. Jeżeli mi się to uda, to naprawdę nie wiem, nie wierzę w tego człowieka. No i pamiętajcie też zostawić łapeczkę. Dobra, my tu zaczynamy. Chodź tutaj Zwolczak.
Czekaj, to żeby było równo, to też wezmę pistolet.
Nie, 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 nie. To też będzie nie fair.
Dobra, ale nie będę strzelał na początku. Tylko sobie wezmę ten.
Trzy, cztery.
Żeby się odbić. Jezu. Już zwaliłem sam początek. O, hej, witaj, kolego.
Też? Ja też.
O, hej, kolego. Oho, ale dostałem i tak.
Dobra.
<laughs> Tak, dostałem to śmieszne.
No wiem. To był mój plan.
Ja mam tylko shotguna i pistolet.
Ale ja chyba sobie nie przeładowałem, no.
Nie!
I ja muszę mieć więcej czasu na przeładowanie.
Jezu, ladży mi.
Nie wierzcie mu, on na pewno go nie ladży. Dobra, ja się muszę ukrywać, jakoś mam tylko zielony pistolet. Bo on chyba nie występuje w jakości niebieskiej.
Nie. Dobra, nieważne. Nic nie było.
On ma shotguna i pistolet, a ja mam tylko pistolet. Nie trafiłem?
Nie, nie, nie. Nie.
Kurde, myślałem, że trafię.
I się bardzo cieszę. Przeładuj pistolet. Ej.
Przeładowałem.
<gasps> Really? Man?
A on się chciał wys...
Teraz mnie pewnie trafisz.
A ty tu jesteś.
O, ale pograć dziewięćdziesiąt.
Okej. Przepraszam, że jestem skupiony i się nie odzywam.
Nie, ale zwaliłem.
Ale mój kolega może mnie ograć, a to niedopuszczalne, pamiętajcie. Kolega nigdy was nie może ograć w Fortnite'a.
Okej, dostałem.
Jest? Jest dobrze? To nie.
Na szczęście on tu nie wleci.
To trochę...
Ma za mało I Q. Na razie mam sto dziewięć...
O nie, co ja zrobiłem?
Nie, kliknąłem! Kurde.
Nie tym razem. Ja, ja znam twój trik. A nie, ty jednak nie. Myślałem, że jesteś obok mnie.
Zawsze jestem obok ciebie.
Strzeli... Okej. Thanks. No znowu spadłem, <laughs> nie cierpię tego.
Dobra. Gdzie jest ta
No, myślałem, że mnie już widzisz.
kanalia? Ja udaję, że cię nie widzę. Żebyś myślał.
I tak byś mnie nie trafił, bo robię schody. Haha, coś, coś mówiłem, że mnie nie trafisz, co? Nie mogę edytować coś.
Dobra. Widzowie, pamiętajcie, jak trafię mojego kolegę teraz, jak trafię go w głowę tym pistoletem, to zostawiacie trzynaście łapek w górę i od razu biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka.
Nie, to...
O kurde.
Nie, Jezu.
<laughs> A miał takie wielkie szanse. Dobra, to będzie najdłuższe. E, I nie patrzcie na to, że wyzerowały mi się kile.
U mnie dalej masz dziewięć.
A u mnie niestety jest zero. Nie. Edytowałem sobie sam.
Nie tym razem, koleżko.
Ja się nie chciałem trafić, ziomek.
No to musisz na daleko dalej grać. Ja muszę ci podjechać. Więc jest to trochę też dla mnie utrudnienie.
Nie no, serio? Gram z samym pistoletem i to jest dla ciebie utrudnienie.
No bo ja muszę na blisko, a ty... No nie, nie wierzę, no znowu spadłem. <laughs> To śmieszne.
Dzban! Wszyscy piszemy w komentarze, w komentarzach dzban. Kto tak napisze, dostanie serducho.
Panie frajer.
Zawsze czytajcie opis, bo mi się już ich nie chce pisać, bo i tak tego nikt nie czyta. I zawsze można wygrać serduszko pod niektórymi filmami, o ile nie zapomnę.
Ja czytam. A serduszko daje większą szansę na zdobycie serduszka.
Dobra, trafiony!
Nie <gasps> wierzę.
Wiesz, jak z daleko ja jestem?
Nie, i nie chcę wiedzieć. Albo w sumie chcę. Będę wiedział, gdzie będziesz.
Byłem tam na tej platformie przed chwilą.
Co? Ale beka! Ale beka.
Kolejny raz! Widzowie, widzicie?
W ogóle nie wystrzelił ten pistolet.
Jestem ciekaw, ile ty masz życia. Ja mam sto dziewięćdziesiąt w sumie.
Ha, ale śmiesznie. Ja mam sto trzydzieści.
A ty ile? Uuu!
Rozumiesz? Jestem na dwa hity z tego pistoletu.
Ktoś tu widzę przegrywa.
<laughs> Znowu spadłem, to jest smutne. No jeszcze...
Nie no, widzowie, na...
Jeszcze znowu na sam dół spadłem.
<laughs> Nie, nie żartuj sobie.
Spadłem trochę niżej, a teraz znowu na dół. No może ja zostanę na tej górze.
Widzowie, to on, to on sztucznie przedłuży odcinek.
<laughs> Nie, zapłaciłeś mi.
Pra... Nie będę ci płacił za darmowy odcinek. Kurde.
Not this time, kid.
Dziewięćdziesiątkę se robi.
Ej, w ogóle powiedzieć wam ciekawostkę, widzowie.
Robi se dziewięćdziesiątkę i myśli, że jest lepszy. Możesz powiedzieć ciekawostkę, jeżeli wam się przyda ta ciek...
Widzowie, powiedzieć wam ciekawostkę. PewDiePie przegrał walkę, to jest straszne. PewDiePie przegrał walkę z T-Series, prawda.
Nieprawda. Nie przegrał. Nieraz on...
Dwa tysiące różnicy.
O, on nie, nieraz miał mniej subskrypcji, ale dalej walczy.
Ale...
Teraz na przykład ma więcej niż Series.
Nie, Jezu, nie spadnij. Dobra. Gdzie ty jest? Nie. Ja nie mogę spaść, bo się załamię.
Ja mogę.
Ej, a jak, a jak ja to wygram, te, ten punkt wygram, to ty bierzesz normalne bronie później?
Nie. O kurde.
Dalej z pistoletem grasz?
No.
Będzie śmieszne. O! Trafiłem ciebie, ale ty też... Czy ty mi zadałeś...
Ile, ile, ile ci zostało?
Ty mi zadałeś sto, sto dwadzieścia mi zadałeś, czy mi się to już myli wszystko?
Nie wiem, a ile masz życia?
czterdzieści trzy ze stu trzydziestu. Nie wiem. Moja szybka matematyka...
Uff, dobrze, że mnie nie trafiłeś. Ja jestem na hita z tej broni.
No ale było blisko.
Chyba mnie trafiłeś w głowę i ja ciebie też. Choć głowy sobie za to nie dam odstrzelić. O nie, bo on tu jest i ma...
Jezu, jak ja to przegram, to się załamię. Jest!
Nie, nie, widzowie, było tak blisko.
Jest! Już myślałem, że zginę, serio.
Było tak blisko.
Już myślałem, że zginę.
Dobra, no to jeszcze raz spróbujemy, odwróć się. I nawet mi się tego nie chce niszczyć.
Widziałem twoją śmierć. <laughs> Mi też.
Było tak blisko, ale kanalia zrobiła mnie oczywiście z czegoś innego niż pistolet. Ale dobra, nie mam mu tego za złe.
No to dawaj, na pistolety gramy. Dawaj, no gramy jeden na jeden.
Okej. Okay. Nie, no bo nie będę miał niczego trudnego. Dobra, chodź tu do mnie i walczymy.
Jak nie będziesz? Jestem beznadziejny z tego pistoletu, to będziesz miał łatwo.
Dobra, chodź tutaj i nie gadaj tyle.
O, myślałem, że się trafię. Sorka, sorka.
Dobra, three, two, one, go.
Aha, nice, nice, nice joke.
O, ej, mam dwa I Q, poczekaj. Dobra, to ty tam się buduj, ja idę zrobić więcej dwa I Q.
Nie, on sobie będzie pistolety kradł. Jeden miał być, powiedziałeś, walka na pistolety. Ja mam jeden pistolet.
No na pistolety.
Ja mam jeden, ty masz jeden.
<laughs> Nie było.
Uuu, co żem zrobił? Podskoczyłem i no-scope'a ci dowaliłem, typie.
Ło, pokaż! Ej, to jest piękne. Ej, ta taktyka jest piękna przecież. Na te pistolety. A to też sobie tak weź, ale to jest zarąbiste. Można robić triki. Oj, czekaj, czekaj, czekaj. Ło, pogers! Ale te, też dostałem. Dobra, to... X D, ej, bo, dzięki za schody. Bardzo... Trafiłem cię?
Bum! Wygrałem, wygrałem walkę na pistolety. Dobra, i tym, i tym, nie, i tym akcentem kończymy ten odcinek.
Jeszcze, <laughs> jeszcze raz.
Mam nadzieję, że wam się podobał. E, kopia Planety Faktów. E, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. E, i na...
Czy jeszcze nie kończ, bo muszę im coś powiedzieć. Muszę im coś powiedzieć swoim widzom.
No dobra, no to mój kolega ma jeszcze dwie minuty.
No, chodź, chodź, ale nie strzelaj we mnie. Czekaj. To, to będzie bardzo takie słowo minecraftowe. Weź, nie strzelaj! Nie strzelaj! Piarzu! Weź! No kurde!
<laughs> Same no-scope'y i cię zabiłem. Widzowie, dobra, i tym akcentem kończymy ten odcinek.
Nie, no weź!
Dobra, wypowiedz się, masz szybko, masz krótko czasu.
Dobra. Ale, dobra. Dobra, to chodź, chodź.
Bez broni masz.
Dobra, ale chodź. No weź, chodź tu. Ma być trzynaście lajków albo strzelę mu łeb.
No.
Macie czas do tygodnia.
Okej, dobra.
Kurde!
Jestem bogiem tego pistoletu. Dobra, trzymajcie się, cześć!